Kolor, który teraz Wam prezentuję, naszego topika Sofi, to jest kolor karmel. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć karmel. Kolorów mamy bardzo dużo. Top damski. Dlaczego on jest super? Po pierwsze, to on się w ogóle nie gniecie, jak go włożycie w spodnie, a potem się rozmyślicie i chcecie go wyciągnąć. Więc jak widzicie, nic się z nim nie dzieje, bo jest uszyty z tkaniny poliestrowej, takiej lekko, dziewczyny, kraszowanej, dzięki czemu ma fajną strukturę. Bardzo dobra wielkość, od stu do stu dwudziestu sześciu centymetrów w biuście, więc jest to top damski, ale dzięki tej luźnej gumce one się bardzo ładnie dopasowują do ciała. Długość całkowita też one są długie, bo mają siedemdziesiąt pięć centymetrów. I teraz dlaczego on jest takim bestsellerem? Ponieważ ja zmieniłam tu podkrój, żeby jak macie duży biust i biust wy-, trochę czasami wypada nam z, em, biustonosza, mamy tęższe ręce, zrobiłam taki podkrój, żeby nam te pućki tutaj zasłoniło. Dlatego on jest mega bestsellerem. Zapraszam Was, bo to jest taka mała zmiana, która robi bardzo dużą różnicę. Cena to jest czterdzieści osiem złotych, więc zapraszam. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć Karmel jest na bieżąco dostępny. Nie wiem, w jakim momencie będziecie oglądać ten, e, ten, e, ten filmik, ale teraz mamy to, ten kolor jest świeżutko uszyty i on jest taki, dziewczyny, taki mokkowo-kawowy. My go nazwaliśmy karmel, bo mamy wiele odcieni. Dziewczyny, dostępny jest kolor biały. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć biały i to nie jest biel optyczna, tylko biel taka kokosowa. Kolor beż. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć beż jest dostępny. To jest kawa, dziewczyny. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć kawa. Widzicie takie kawowe odcienie, tak? To jest karmel, to jest kawa. Patrzcie, piękny kolor czerwony. Cudo, wczoraj chodziłam sobie w czerwonym, wygląda super, mówię wam.
Wino.
I to jest kolor wino.
Wino.
Ja Was wczoraj oszukałam, powiedziałam, że to jest border, to jest wino. <laughs> X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć wino. Dziewczyny, nowy kolor fiolet.
Fiolet.
X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć fiolet. Będziemy mieć takie sweterki i płaszcze, dlatego pokazujemy. Czarny. Dziewczyny, must have każdej modnichy. Must have każdej modnichy. Haki szyją się. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć haki. Uwaga. To jest ocean.
Ocean.
Ocean, dziewczyny, jest w szyciu. X siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć ocean. Jest w szyciu, y, kobalt. Płaszcz będzie taki, dziewczyny. Patrzcie, ten i ten, te dwa kolory są w szyciu, także będziecie miały potem i sweterki, i płaszcze, i ba, ba, ba. Bardzo dużo. <laughs> Zapraszam, korzystajcie, kobietki. Jeszcze kolory Wam dołożymy, bo będą nowe palety, y, kolorów w tkaninie, to ja Wam zaraz uszyję i zaraz Wam będę informować. Także zawsze sprawdzajcie listę, która jest tutaj przypięta przy postach czy filmikach, bo nieraz jest więcej kolorów niż na filmiku. To ja już dokładam, dokładam i jest więcej. Także dziewczyny, czterdzieści osiem złotych, a nosi się jak złoto.